Witajcie, moi drodzy. Ja jestem Brave i witam was serdecznie w drugim już odcinku z gry World of Guns. Tym razem postaram wam się zaprezentować jeden z najbardziej znanych pistoletów świata, mianowicie Colt 1911 bądź jak kto woli 1911. Z mojego punktu widzenia, czyli z punktu widzenia kinomaniaka, jest to najbardziej popularna broń krótka świata. Przynajmniej patrząc okiem kamery. Tak więc nie przedłużam już tym razem i zapraszam. Ok, tak więc zaczynamy standardowo od przygotowania broni, czyli demontażu broni pod kątem przygotowania jej do czyszczenia. Oczywiście magazynek, może inaczej zrobimy, podświetlenie, o. Sprężyna. Ok. I to tyle. Szybko poszło, nie? Tak właśnie powinien, przynajmniej według tej gry, być przygotowana broń, a dokładnie Colt 1911 do czyszczenia. I ciekawe, czy faktycznie tak jest. Muszę to kiedyś sprawdzić. Ok, tak więc wyobraźmy sobie, że broń już jest wyczyszczona, czyli dokonaliśmy tak zwanej konserwacji i teraz składamy. Nie powinno to być trudne. I to tyle. Faktycznie trudne nie było, ale to dlatego, że tych części naprawdę, przynajmniej w przypadku poprzednio omawianej broni, mianowicie AK, no to tutaj tych części nawet na etapie przygotowania do czyszczenia jest naprawdę do demontażu o wiele mniej.
Ok. No i tym razem idziemy do demontażu. No tutaj będzie już troszeczkę... Oczywiście zawsze pamiętajmy, chociaż gra w tym przypadku sama o tym pamięta, żeby rozładować broń. No dobra, i teraz co? Teraz zabieramy się za demontaż, moi drodzy. Tak więc demontaż oczywiście od magazynka. Od razu sobie go rozłóżmy. Ok. Teraz sprężyna. Spróbuję tym razem nie używać podpowiedzi. Raczej nie zrobię tego wszystkiego po kolei, ale na pewno w jakimś tam procencie. Możemy sobie ułatwiać w ten sposób, tak? Nie korzystamy z podpowiedzi, ale jeśli klikniemy na dany element, on nam się podświetla w tym momencie tak na pomarańczowo. Jeśli byłby jeszcze jakiś element w nim, czyli byłoby kilka elementów połączonych, coś dałoby się jeszcze zdemontować, to te elementy by nam się nie podświetliły. To też jest pewnego rodzaju ułatwienie i podpowiedź. Teraz widzimy, że cała bryła tego elementu świeci się jednolitym kolorem, więc nic tutaj więcej do demontażu nie ma. Tak samo możemy sobie zrobić tutaj, o, i zobaczcie na tym przykładzie. I jeszcze raz sprawdzamy. Tutaj w środku już wszystko, ale jeszcze nie tu. O, i w tym momencie nic więcej do odłączenia nie ma. Ok, wracamy do podstawy. Dobra, i co dalej? Nie, teraz będzie coś z boku. Ok.
Powiem Wam, że akurat Colta rozkładałem bodajże dwukrotnie. I tak jak mówiłem wcześniej, im więcej, im częściej się to robi, można się czegoś tam nauczyć i zapamiętać. Jeszcze coś tu będzie. A, na dole, ok. Tu nam jeszcze coś zostało. Jeszcze 5 części. 4. Czyli coś musimy... Aha, ok. I to wszystko. Tak wygląda rozmontowana broń, rozmontowany Colt 1911. Łok. Teraz zabierzemy się za montaż. Udało mi się, tak? Oczywiście mówię, to nie był jakiś konkurs na czas i tak dalej, i tak dalej. No ale powiedzmy, że jakoś tam sobie poradziłem. Zawsze może być lepiej. Tak czy inaczej, jeśli kogoś interesuje, jak wygląda taka broń, z czego jest złożona, jak wygląda w środku, jak wyglądają, że tak to ujmę, jej wnętrzności, to naprawdę ten tytuł jest właśnie dla Was. Jeśli Was to interesuje, tak? Mnie interesuje, nie powiem, że jakoś tak wybitnie, tak? Nie jestem jakimś, przepraszam za wrażenie, nie chciałbym tutaj nikogo obrazić, ale nie jestem jakimś szajbusem, tak? Któremu śnią się po nocach tego typu sprawy. Ale tak czy inaczej, do pewnego stopnia mnie to interesuje, ciekawi i fascynuje, muszę powiedzieć, bo zawsze mnie fascynowały wszelkiego rodzaju jakieś tam nowinki techniczne i ogólnie technika, tak? Ktoś to wymyślił, ktoś na to wpadł, ktoś miał na tyle wybujałą wyobraźnię, no jakby nie patrzeć, że był w stanie wymyśleć, skonstruować coś takiego. Jeszcze raz to powtórzę, choć wydaje mi się, że ostatnio nadużywam tego słowa. Szacun, szacun, moi drodzy, szacun. Dobra, bierzemy się za składanie. Od czego tu zaczynamy? Może od tego.
Widzicie, że nie po kolei to robię, tak? Raz, że nie pamiętam, dwa, że najwidoczniej jeśli mogę teraz zamontować coś przed czymś, co wcześniej rozmontowałem. Ta wypowiedź dosyć zawiła, ale <laughs> mam nadzieję, że zrozumiała. No to jeśli jest taka możliwość, jeśli gra mi to umożliwia, no to czemu nie? Jakby nie było, zawsze to dla mnie jakieś ułatwienie. Nie to, nie to, nie to. To w takim razie to, bo też nie. A tutaj pewnie jeszcze któreś z tych... O kurde. A właśnie. Okej, to teraz trzeba to przymocować. Teraz pewnie... Okej. Teraz to. To było trzeba przymocować tym bolcem. No dobra, załóżmy budowę rękojeści. W sumie <laughs> zawsze mi się to kojarzyło z czymś, z takim odpowiednik etui do telefonu, nie? Znaczy etui, no etui w sumie, może nie etui, obudowy do telefonu. Bo te nakładki na rękojeść broni są wymienne, tak? Można sobie oczywiście wykonać jakieś na zamówienie. Nawet co, że tak powiem, bogatsi bądź już w ogóle, nie wiem. Tak czy inaczej, no, są przypadki, że na przykład robią sobie te rękojeści z kości słoniowej, tak? Szkoda słoni, ale no już temat zostawmy.
Wszystko? Wszystko. 52 części na 52, tak więc model złożony. Gratulacje. Okej. Tak więc było czyszczenie, był demontaż, był montaż, obsługę i teraz właśnie nadeszła pora obsługi, tak? Czyli zadanie, gdzie mamy do wykonania kilka różnych czynności, gdzie możemy się danej broni bliżej przyjrzeć. Ale zanim to zrobimy, coś Wam pokażę. W ostatnim czasie troszeczkę przyszalałem. Nie. Tam swego czasu oglądałem taki bardzo fajny film o takim łysym jegomościu z kodem kreskowym na głowie, czy tam na szyi. Tak czy inaczej, no, zainspirował mnie ten film do stworzenia czegoś takiego. Tie. Prawda, że piknę? <laughs> Ta, wiem, że nie, ale rzecz gustu, tak czy inaczej. Nie miałem tutaj na celu odwzorować, broń Boże, tego, z czym się kojarzy, tak? Tam są inne czaszki i tak dalej, i tak dalej. Ale tak czy inaczej, mówię, inspiracja jakaś się wydarzyła. Dobra, i co mamy tutaj do wykonania? Ogień pojedynczy. Okej. Wystrzelić do ostatniego magazynku, do ostatniego naboju, przepraszam. Okej. Przeładować. Dobra, rozładować. Okej. Zabezpieczyć. Dobra. A, no i właśnie, a propos tekstur i takich tego typu rzeczy. O, możemy mieć taką nakładeczkę, ale możemy też mieć taką. Ej, to jest ładniejsza od tych moich. Albo... Ej, moment. Wracaj. Albo możemy mieć taką. O, właśnie, a propos takich ekstrawaganckich, tak? Wspominałem o kości słoniowej, a tutaj mamy perłową. Albo metalową. Też ładna. Muszę powiedzieć, że też bardzo ładna. Ale chyba jakoś mimo wszystko to mi przypadło najbardziej do gustu. Okej, i co tu jeszcze możemy zobaczyć? Oczywiście to co wcześniej, tak? To jest bardzo fajna sprawa, więc zrobimy to tym razem, czyli wrzucimy sobie rentgen, zarzucimy sobie spowolnienie i zobaczcie, jak w tym przypadku działa mechanizm Colta 1911.
Też tutaj działa tak zwana siła odśrodkowa, która powoduje, że broń się przeładowuje. Teraz jej pomóżmy. Spowolnijmy jeszcze bardziej. Zróbmy rentgen w ten sposób. Ten sposób. I zobaczcie. Zobaczcie. Łuska. Do widzenia. I następny. Jeszcze inaczej. Zmiana widoku. I tak, moi drodzy, tak, moi mili, tak właśnie prezentuje się Colt 1911. Moim zdaniem, tak jak wspomniałem już wcześniej, powtórzę to na zakończenie, najbardziej popularna broń krótka, czyli najbardziej popularny pistolet filmowy, tak? Czyli w filmach wszelkiego rodzaju. Przynajmniej z nazwy, tak? Nie twierdzę, że rozpoznałbym go wizualnie. Wydaje mi się, że tak, ale jest bardzo wiele pistoletów podobnych, tak więc nie będę tutaj w tym temacie cyrografu podpisywał. Tak czy inaczej, na pewno wielokrotnie słyszałem nazwę, tak? Czyli Colt 911, 1911 bądź 1911. Tak czy inaczej, moim zdaniem, z tego co ja się orientuję, naprawdę bardzo dobra broń. Tak, realnie, tak? W realu. Okej, moi drodzy, mam nadzieję, że się podobało, mam nadzieję, że się za bardzo nie rozgadałem, chociaż dzisiaj to wydaje mi się, że wprost przeciwnie. Mówiłem nawet momentami mało, <laughs> ale pewnie jak zawsze nie mnie to oceniać. Dobra, za dzisiaj dziękuję, zapraszam na kolejne odcinki, życzę Wam miłego dnia, miłego życia. Ja jestem Brave, na tą chwilę się z Wami żegnam, a raczej mówię do usłyszenia. Cześć!